Eee... Siema. Siemanko. Eee, oczywiście, wiadomo, jak to każdy youtuber mówi, dajcie suba. Ale, ale, jest jedno ale. Nie wiem jakie ale, ale zaraz wymyślę. Eee, dajcie suba, ale, ale, eee, małym paluszkiem. Nie wiem, co mi przyszło do głowy, ale... A, ja zapomniałem. Teraz jest wszystko dobrze. E, drugi raz już nagrywam na nowym sprzęcie do nagrywania. Jak widzicie, e, gram w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj chciałem nagrać z tego, ale no wyszło jak wyszło i nie nagrałem, ale przyszedłem to. Dla mnie to jest trudne, nie wiem jak dla was. Mamy misję, ja chcę je porobić. W dzisiejszym odcinku chcę to porobić. Tak taba wezmę. E, czyli najpierw idziemy fish. Wiecie gdzieś fish? Bo ja zapomniałem. Czekaj. Fajny, fajny jest ten update, jakby co dawno nie grałem, więc... E, no. Czekaj. O, fishing. Dobra, idziemy na fishing. Jakby co, będą małe lagi, bo mój internet postanowił... Widzieliście to, jakie lagi? Bo mój internet postanowił, że tak, że tak zrobi i tak zrobi. Czekaj. Wędka! Jakbym wędki nie widział. Sold out, sold out. Dobra, czyli naszą misją jest to zebrać. Tak jakby. No i też misją naszą jest to. Jak to się wędkowało? A czekaj, czy ja mam autoklikera? Ja nic nie muszę robić. Ja nic nie muszę robić, możemy sobie tutaj stać. Ja dosłownie trzymam ręce w kieszeni. Eee, to my łowimy ryby, a ty w tym czasie daj tego suba tym małym paluszkiem i tego lajka. A kciukiem. A kciukiem daj. Bo widzicie, jak wygląda e, łapka. Pokazuje, pokazuje kciuk do góry. No to wy się tym kciukiem to kliknijcie, rozumiesz? Rozumiesz?
Nie miałem chyba sobie zmienić tego skina, co nie? Powinienem, co nie? Powinienem. Tę kaczkę jakąś, bo się przecież nazywam kaczką Renifer. A jakby ktoś yy, szukał mnie, proszę bardzo, ja chcę, w sensie, ja chcę tego ptaszka, nie wiem, co ten ptaszek mi da, ale fajny, fajnie wygląda. Więc wiecie, więc ja go poproszę. A i followersi mogą do mnie dołączać, to jest plus. Nikt mnie pewnie nie ogląda. Bo ja nie, nie, nie jestem jakimś dużym youtuberem, no. No, lubię nagrywać. Widziałem, jak ludzie to robią. Zrobię. No to jest fajne, naprawdę. Czekaj, już zrobiłem to, lol. Eee, teraz tak. Trzy, fla trzy flagi, okej. Wiecie co? Red flag! Nie mogę z tego. Red flags. Proszę. A. Uwielbiam te zadania. Dobra, nie wyzywajcie moich petów! Nie wyzywajcie moich petów, okej? Okej, nie wyzywajcie. Indeks. New pets. Moja reakcja. Jakich ja petów jeszcze nie mam? Nie. Co jest? Dobra, miesza z tym. Eee... Zapraszam. Dziękuję. Że tak powiem, dostałem. Kupę dostałem. Kupę dostałem, że tak powiem. A to nadal jeszcze tu jest? Tutaj jeszcze to jest? Czy to miało być? W trzech miesiącach tego nie miało nie być. Nie wiem, nadal jest. A może w Pet Simulator nie ma. Top rap on server. Ile mam rapu? Mam pięćset dziewięć rapu. Dlaczego jakiś Deadshon? Ups. Czemu jakiś Deadshon? De Dashon? Top power on server. Top rap on server. Ej, mam sto trzy miliony, no co za jakiś Deadshon? Nie mam żadnego takiego, no. Czekaj, ja go znajdę. No nie ma przecież takiego żadnego De Deshona na serwie, a ja mam sto trzy.
Na stówę jest coś popsute. Na stówę. Słuchajcie, na stówę jest coś popsute, bo... Nie wiem, no. Bieda. Widzieliście! Widzieliście moje robuxy! Czekaj, indeks, bo ja miałem do indeksu. Wiecie. To bierze. Ty, H, Shiny, Rainbow, Golden. Dobra, Tiger. E, nasza, nasza misja. Tiger. Czekajcie, ja mogę włączyć se ten autohatch. A. O! Lo! Lo, po co mi już auto? A tam już. Gdzie jest ten Desert Forest? A tam mamy, e, wiecie gdzie mamy tego. Czego my tu jeszcze nie mamy? Tu mamy, tu mamy, tu mamy. Niu, niu! To, collect. Ja kiedy collect? Eee, czekaj, reward. Sorry za mój angielski. Daily potions. Lecimy! Sorry za darcie się, ale leci! Muszę wam opowiadać, wiecie, żeby nie było nudno. Rozumiesz? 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 Chciałam to nazwać to było. Jak? A, kacz, kaczek, rozumiesz? Rozumiesz kaczek? Nie, nie mogę, to, to brzmi tak, yy, tak, tak nie, tak nie powiem, bo to jest, yy, bo to jest bardziej taki kanał dziecięcy, więc nie powiem, żeby jak mi dzieci oglądają. Jak mi się wymskie, to sorry. Czekaj, pyk. Dobra, następny. Czego do... Czekaj, bo piszą do mnie. Czekajcie, zobaczycie mojego Discorda.
Aha. W ogóle ja na Discordzie ciągle gadam. Czy naprawdę... W ogóle... Tam niech nie chcę bierą tej prywatnej informacji, mam je w, w pupie. Dzieci spokojne, to jest kanał Family Friendly. Nie, Ad, Admiros, wiesz, wiesz Admiros, jak oglądacie Admirosa, to wiecie Family Friendly. Chyba wie, każdy wie, co to znaczy Family Friendly, dlaczego ja im tłumaczę co. Przejdźmy do innego tematu, proszę. Jaka, to co, dzisiaj dobra pogoda? <laughs> To było piękne, jak ja powiedziałam, to była dzisiaj piękna pogoda. No tylko jedna! Chyba was po... potargało. Jest sold out! No widzę, jaki sold out! O. Pisałem jakąś gwiazdkę. Mam coś. Serio? Serio? Dobra, idzie Atlantis, bo widzę już, że jest na naszej kolei. Eee, tu. Jakimś... Jestem pip pip. Jak to, jak to po dziecięcu powiedzieć? E, jestem jakimś... Nienormalny? O! <laughs> Gadam, jakbym gadał do dzieci. Nie. Nie, nie powiem o tym. Słuchajcie, trzylatki, nie oglądajcie mnie. Nie lubię was. <laughs> To najlepsze. Trzylatki, nie oglądajcie mnie. Nie lubię was. Jak ty... Da się usuwać tu komenty? Nie wiem. Jak tylko, jak tylko trzylatek napisze, to kasuję, to kasuję. No sorry, nie mogę teraz tradować. Robię trochę gierkę Atlanti- Atlantis. Sorry za mój angielski. Fany Aquamana, nie proszę, proszę mnie tu nie ten. Proszę mnie tu nie poprawiać. Bo wiem, że tacy się zna. Jest jakieś skupienie. No nie pobijemy rekordu na pewno. No już się pobijemy. To jest jakaś skrzynka. E! Sorry.
To co tam nie wejdę. Dobra, co my możemy zrobić? Make. Dobra, idziemy do najlepszego area. W ogóle nie było mnie od ostatniego czasu i tu jest dosłownie prawie sto. Rozumiem, dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest dziewięćdziesiąt dziewięć. Ha! Beli? Co to tam? Ty widzicie to? Wy, wy widzicie to? Ja wam to podkreślę może w filmie, ale... Co to się dzieje? Użyj dwudziestu, e, ten... E, jedzenia. Wiecie co. Tymczasem ja. Ty, dy, ty, dy, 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 ty, dy, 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 dy. Dobra, dawaj. Y... No ludzie! Najpierw zrobimy ten słoik. Wiecie jaki słoik? Ten o. Zrobimy słoik. Fortuna czy... Fortuna. Sobie mam autoklikera, jak wiecie. O Jezus Maria, ile to będzie trwa. Dobra, idziemy na, idziemy na piramidowi. Sorry, ale po prostu nie, ja nie wytrzymam. E, piramid, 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 nie śpiewaj zielone, e, e. Palion, weź ogarnij swoje piosenki. Tam jest secret chest, to nie? Idziemy tam! To jest end chest po prostu. Na Atlantisie też było, ale nie możemy tam wejść. Mogę nagrywać tylko trzydzieści minut. Teraz to sprawdziłem na tym nowym nagrywaniu. No, słuchajcie, jeśli, jeśli bym na starym nagrywał, no to w, e, mój głos to by był jakby, jakbym był dwulatkiem. A chcecie mój usłyszeć prawdziwy głos, no nie? I nie. Polecicie mi O B S-a? Czy nie polecajcie mi? Znaczy polecajcie, ale macie O B S-a? Wiecie, jak, jako pomysł? Jak, jak mieć O B S-a? Powiedzcie mi proszę, wy, o, wy youtuberzy. Będę nagrywał na streamie. Na Twitchu. E, podam wam Twitch, jak zrobię, to podam wam e, w opisie. Tak. Ja podawać wam opis.
Podam wam na ekranie. O. W ogóle mam jeden film do wrzucenia, dlatego nie wrzuciłem. Czekaj! Jezus, ty głupku! Wróć się! Wróć się, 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 wróć się. Wróć się w trybie nauki, wróć się w trybie nauki. Wróć się. Wróć się, ty głupku, wróć się! Wróć się, wróć się, wróć się, wróć. Wróciłem się! Tak, będę się darł. Co mi zabronisz? No? Y, y? Brzmi jak jakiś e, nienormalny gość. Ale no. And his name is John Cena! Pip! Nie no, nie wskoczę tam. Pięknie śpiewam, to nie? A, e, dam wam na ekranie też e, nasze dubbingi. No dokładnie to nie moje, ja jestem tylko reżyserem. E, znaczy reżyserem, e, sekretariatem, tak się nazywa, tak się nazywam na W P. E, I ja po prostu prowadzę ten kanał dla nich. I ja proszę tam wejść. Mamy jedną piosenkę z Has Been Hot. Nie, e, z Hello Boss chyba. E, clown B. Czy. Bycz, bycz, tak. No ale to powiedziałem. Bycz, dobra, ty, bycz, słuchajcie, clown, clown bycz, b, clown bycz. Prawie brzmi tak, słuchajcie, plaża, plaża po angielsku, clown plaża po angielsku. Dobra, clown beach, Jezus Maria. Czy takie trudne było do powiedzenia? Chłopco nie chce mówić beach, bo to niby kanał dla dzieci. Ale wiecie co? Beach, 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 beach. Tak powiem. Ta łapa to jest beach i to jaki beach? Wielki, największy beach. Eee, B I T S cychy. Wyszukajcie. Eee, proszę włożyć to do Google Tłumacza. Polecam. Jakby ktoś nie wiedział, to proszę to włączyć, to włożyć to do e, Google Tłumacza. B I T C H. Ten, ja nie mogę z tego, z tego ptaszora. On jest piękny. Bip. Bip. Chyba cię coś porało. Chyba cię coś porało. Chyba coś cię porało. Wiecie, jeszcze sydy do tego dodajcie.
To tam, tam dodacie sy i rało. Się bolało, łapo jeden. To spycha czy to to robi? To zabija czy to spycha? Ja sprawdzę, to przeszedłem. Jeden film trwa. Czekaj, sprawdzę, czy jeszcze... Czy to w ogóle jeszcze trwa. Tak, to jeszcze trwa. Czekaj, czy ja mogę robić coś takiego? Dobra. Dzięki, wiesz? Taki nie spadł. Kończymy! Mam tego dosyć! Kończymy!